Cichopek i Kurzajewski nie poprowadzą już razem Halo tu Polsat? Miszczak ma plan. Edward Miszczak planuje duże zmiany w programie Halo tu Polsat. Dyrektor programowy stacji wyznał, że zmianie ulegnie przede wszystkim studio, ale nie tylko. Te dosięgną również pary prowadzących. Bardzo możliwe, że Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski zostaną rozdzieleni. Edward Miszczak od lat jest jedną z kluczowych postaci polskiej telewizji. Od kiedy przeniósł się z TVN do Polsatu, co rusz decyduje się na stanowcze kroki. Ostatnio rozpętał medialną burzę, nie przedłużając kontraktu z Karoliną Gilon, a teraz zamierza namieszać w Halo tu Polsat. Jak podkreśla, zmiany w śniadaniówce wynikają z badań i opinii widzów, które są dla niego kluczowe. Edward Miszczak zapowiada nowe pary w Halo tu Polsat. Rozdzieli Cichopek i Kurzajewskiego? Miszczak nie ukrywa, że planuje również przetasowania wśród prowadzących. W rozmowie z Plejadą dyrektor programowy Polsatu wyznał, że nowa para prezenterów jest już gotowa, natomiast pośród obecnych nastąpią przetasowania. Mamy nową parę prowadzących, fajną. Wkrótce ją pokażemy, będzie rynek troszkę zaskoczony, wyznał Miszczak. Według doniesień Faktu najprawdopodobniej zmiany będą dotyczyć Cichopek i Kurzajewskiego, którzy mają przetasować się z Maciejem Rokiem i Agnieszką Hyży. Nowymi twarzami programu mają zostać Tomasz Wolny i Ola Filipek, a Krzysztof Ibisz i Paulina Sykut-Jeżyna mogą zniknąć z anteny. Powodem takiego obrotu sprawy mają być inne zobowiązania zawodowe prowadzącego awanturę o kasę czy Taniec z gwiazdami.
Zmiany w Halo tu Polsat. Miszczak szanuje głos widzów. Edward Miszczak poważnie traktuje projekt śniadaniówki w Polsacie i nic dziwnego, że po przerwie wakacyjnej planuje wprowadzić kilka istotnych zmian. Dyrektor stacji podkreśla, że program zajmie się nieco innymi tematami, które będą bliżej codziennego życia. Inaczej będzie wyglądało również studio, które dotychczas było jasne i kolorowe. W tym sezonie zostanie ono przygaszone, aby lepiej odpowiadać oczekiwaniom widzów. Chcemy trochę zmienić studio, troszkę je przygasić, bo w naszych badaniach część widowni uważała, że jest za radykalne w świetle. Mnie się to bardzo podobało, ale jak ludzie piszą, że to nie jest okej, to troszkę to zmienimy. Będą też nowe tematy, bliżej życia, wyznał Plejadzie Miszczak.